Cześć! W dzisiejszym wideo będzie ściśle nawiązane z wideo poprzednie o przysiadzie. Zademonstrujemy Wam, jak jest naruszona biomechanika kolana, kiedy stopa jest ułożona w płaszczyźnie równoległej do ziemi, a kiedy stopa jest podwyższona na obcasie, czyli z kością piętową podwyższoną. Porozmawiamy sobie także o biomechanice więzadeł krzyżowych i jak ta biomechanika jest naruszona, także kiedy nasza stopa pracuje w płaszczyźnie równoległej do ziemi, a kiedy pracuje z podwyższoną kością piętową. Przechodzimy do tematu. To jest reprezentacja wszystkich sił grawitacjonalnych i mechanicznych, co pracują na nasze kolano, kiedy nasza stopa jest ułożona w sposób równoległy i kiedy nasze kolano jest wyprostowane. Siły, które są położone w sposób pionowy do płaszczyzny kości piszczelowej, które nie są tak samo już porozkładane, kiedy mówimy o podwyższeniu kości piętowej i gdzie ta płaszczyzna po prostu utworzona jest w taki sposób i łatwo zrozumieć, że wszystkie te siły grawitacjonalne i mechaniczne nie pracują w sposób już prawidłowy, tylko że się rozkładają równie do tej płaszczyzny w sposób bardziej ścinający, nie? Czyli wszystkie struktury, które są położone, ułożone z przodu, z przedniej części naszego kolana, oczywiście muszą pracować w większej dystrakcji i czyli pod większym napięciem. Jeszcze lepiej to sobie zrozumiemy i wytłumaczymy, kiedy teraz sobie porozmawiamy, jak pracują nasze kolano w zgięciu, kiedy pracuje stopą ułożoną równolegle do ziemi, a jak pracuje nasze kolano w zgięciu, kiedy stopa jest podwyższona z obcasem. Zaznaczyliśmy sobie te same punkty na kości udowej i na kości piszczelowej, gdzie bez obcasa nasza linia A B jest o wiele krótsza niż linia A pierwsza B, kiedy nasza stopa pracuje z obcasem. Co się stało między tą wersją a tą wersją? Że i mobilność naszego stawu skokowego, którą zamaskowaliśmy, podwyższając naszą piętę podłożeniem ciężarka czy używania zwykle wyższego obuwia, Przeszła, skompensowała na hipermobilność kolana, czyli hipomobilność stawu skokowego, skokowego została przesunięta jako hipermobilność w stawie kolanowym. Czyli te przysiady są zawsze tak samo wykonane w sposób głęboki, tylko że jakość i dbanie o struktury naszego kolana oraz naszej stopy są y, oczywiście inne. Tutaj y, oczywiście tej jakości nie ma i jest zbyt duże napięcie na y, struktury y, kolana, które przede wszystkim znajdują się w sposób y, w strony przedniej i pracują w zbyt dużym napięciu, bo jest większa dystrakcja y, tej strefy. I tak samo cała nasza biomechanika stopy jest nadruszona z tego względu widzenia, że ciężar, który powinien być na pięćdziesiąt procent skupiony na kości piętowej, jest przesunięty na przednie struktury naszej stopy. Ok? Teraz yy, zwróćmy także uwagę, jak tutaj pod naszą stopą tworzy się równia pochyła. Równia pochyła, która przenosi się na kolano. Czyli to jest jeszcze następny sposób, w który możemy zrozumieć i sobie wytłumaczyć, jak hipomobilność w stawie skokowym jest kompensowana hipermobilnością stawu kolanowego. Jak pracują w całej tej wersji więzadła krzyżowe przy wyproście i zgięciu naszego kolana. Tutaj zademonstruję Wam na tym modeliku więzadło krzyżowe przednie na czerwono i więzadło krzyżowe tylnie na zielono. Możemy zwrócić uwagę, jak przy zgięciu kolana nasze więzadło krzyżowe tylne się rozciąga, a nasze więzadło krzyżowe przednie jest mniej naciągnięte niż więzadło krzyżowe tylnie, ale jest także naciągnięte. Powiemy, że niektóre włókna są zawsze naciągnięte przedniego i tylnego więzadła krzyżowego przy wyproście i zgięciu, bo tutaj na przykład więzadło krzyżowe przednie jest mniej naciągnięte, ale musi gwarantować przesunięcie kłykcia do przodu, żeby jak, zagwarantować jak najlepszą oś między kością piszczelową a udową i, i w taki sposób właśnie gwarantuje stabilizację, przesuwając kłukieć kości udowej do przodu. Zwróćmy także uwagę, jak więzadło krzyżowe tylnie naciągając się, czyli w taki sposób jest ułożony w sposób bardziej poziomy, kiedy się naciąga, Przenosi się bardziej na pozycję pionową. To samo, co dzieje się z wiązadłem krzyżowym przednim, na odwrót. Czyli wiązadło krzyżowe przednie tutaj jest ułożone w sposób bardziej poziomo. Kiedy kolano idzie do większego wyprostu, yy, przenosi się w sposób bardziej pionowy i jego yy, włókna w, tym, w tej wersji są yy, bardziej naciągnięte niż włókna wiązadła krzyżowego tylniego, które te mniejsza ilość włókien naciągniętych ma tutaj obowiązek zepchnięcia kości kłykcia do tyłu, żeby zagwarantować zawsze oś prawidłową między kością udową a kością piszczelową. Zwróćcie teraz uwagę, jak wiązadła krzyżowe by pracowały w sposób nadmierny i więcej bardziej rozciągnięty, kiedy byśmy pracowali z obcasem pod naszą stopę. O taką. Przy zgięciu zobaczcie, jakby się więcej naciągały obydwa wiązadła. Ok? Łatwo to jest zrozumieć i zauważyć. Czyli yy, pytanie może być takie. Czy nigdy nie proponujemy, czy nie pozwalamy naszym pacjentom, czy ciągle ich odmawiamy do noszenia butów z obcasem? Nie jest do końca taka to prawdą. Z tego względu, że widzenia, że na przykład przy y, sytuacjach jak rwa kulszowa, nasz pacjent często nas informuje, że czuje zmniejszenie objawów, czy czuje ulgę, kiedy y, chodzi z obuwiem, z obcasem. Y, czym to jest prowokowane? Mm. Możemy sobie tutaj łatwo to zauważyć na tym rysunku, gdzie tutaj jest naciągnięcie naszej taśmy powierzchownej tylnej. I to naciągnięcie taśmy powierzchownej tylnej jest mniejsze, kiedy nasze, nasza kość piętowa jest podwyższona na obcasem. Czyli dając, powiedzmy, bardziej relaksację, zmniejszając naprężenie na taśmie powierzchownej tylnej, pacjent czuje złagodzenie jego objawów. Oczywiście ceną tego wszystkiego jest alteracja, modyfikacja biomechaniki stopy, jako rozkładanie naprężenia i sił i biomechaniki kolana. Czyli na pierwszych etapach możemy pozwolić naszym pacjentom, żeby ym, złagodził swoje objawy i pozwolimy mu chodzić na tym obuwiu podwyższonym na kości piętowej, ale musimy także poinformować, że na dłuższy etap ym, to nie jest poprawne na biomechanikę naszej stopy i naszego kolana i z czasem musimy naszą pracą spowodować tak, że pacjent bez żadnych objawów powróci do swojego normalnego, do swojej normalnej codzienności, bez przymusowego noszenia butów z obcasem. Na dzisiaj by było to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.